Jechaliście kiedyś trzydzieści na godzinę na pomoście? Ścieżka rowerowa tu pojeżdża. Dzień dobry. Zobaczcie, piękna pogoda. A ja zmierzam do auta, bo jadę się przejechać rowerem. No to jedziemy. Pojedziemy w lewo. Pojedziemy sobie wokół jeziora Liwia Łuża. Patrzcie, jaki fajny mostek. Na razie sobie pojadę wzdłuż torów kolejki wąskotorowej. Tutaj kursującej Niechorze. Eee, kurde, zawsze nie mogę zapamiętać tej nazwy. <laughs> Zawsze mi się to kojarzy z Podgrodziem, a to jest do z Niechorza do Rewala, a w drugą stronę do... Kurde, zapomniałem. Pogorzelica. O, właśnie, tutaj macie nazwę <laughs> Pogorzelica. Nie wiem, zawsze tą nazwę z Podgrodziem mylę, a Podgrodzie jest u mnie, w moich rejonach i pewnie dlatego. Ja już tutaj byłem, pamiętacie, z Jarkiem, ale to na innym kanale, chociaż na tym kanale były wcześniej te filmy przedstawiane, więc może pamiętacie. Jadę dwadzieścia dwa na godzinę, jest zajebiście. Pogoda wyśmienita. I tak ma być. A, jakiś pan, kurde, fajurę nabijał. <laughs> Jak zwykle moja skleroza zadziałała i nie wziąłem sobie tego mojego tutaj, no jak to się nazywa, tej torby takiej zapinanej na przód. Nie mam jak podłączyć sobie telefonu do ładowania, ale to mniejsza o to. Najważniejsze, że nie mogę jakiś pić albo coś. No skleroza, zostawiłem w garażu. No ale trasa krótka. Pojedziemy wokół jeziora, zobaczymy fajne miejscówki może do moich przyszłych, może vanlife'owych, że tak powiem, spędów. Może być coś fajnego. Jest godzina dziesiąta rano. Ruch, jak widzicie, jest bardzo niewielki. Bardzo mało rowerzystów jeździ, o pieszych nawet nie wspomnę. A tutaj jak dojadę zaraz, to też może ci co bardziej wnikliwi rozpoznają rejon, gdzie spałem właśnie w samochodzie. Tutaj miałem, chyba najniższa temperatura mnie spotkała, w jakiej spałem w samochodzie, minus dziewięć. O, to właśnie tutaj zaraz będziemy skręcać. Minus dziewięć, a w samochodzie było przytulnie. To było tuż po naprawieniu moich świec w Renacie, pamiętacie? To było. To było. O, tutaj dokładnie, pamiętacie? Tutaj skręcałem. Oczywiście nieco odmiennie to wszystko wygląda teraz w lato, bo w zimę tutaj wszystko było zaśnieżone, ale pewnie rozpoznacie. Zaraz dojedziemy do tego miejsca, gdzie spałem. O kur, tutaj spałem, pamiętacie? A tu już jest budowa domu, patrzcie.
O, tutaj spałem. A tu już dom teraz postawiają. Stawiają. Już nie mam kur... miejscówki. Kurde. Nie no, to była taka dzika miejscówka, jak wiecie. Ale wiecie co? Założyłem sobie bluzę, bo myślę, z rana na rowerze będzie się jechać, to kurde zimno. A tu się okazuje, że jest kurde gorąco jak diabli. Trzeba zaraz ściągnąć tą bluzę. Nie, się okazuje, że jednak dobrze jadę. Widzicie, bo ochotę tutaj będę jechał dookoła tego jeziora. O. Się tak polecimy, zobaczymy, czy jakieś fajne miejscóweczki są, czy coś. Zobaczymy. Patrzcie, jakie małe domki pod wynajem. <laughs> Zarąbiste, nie? Nie no, zaraz coś mnie trafi. Patrzcie na to. Tam prowadzi szlak. Chyba że tu mam jechać. Czekajcie, zobaczmy. Czy to tu prowadzi ten szlak? Chyba to. Bo już myślałem, że znowu będzie Lipton, Lipton, a może i będzie, zaraz zobaczymy. Tutaj niby prowadzi szlak. Zobaczcie, jaki kurde szlak prowadzi. Normalnie luks. Dobra. Lecim. Kto te szlaki wytycza? Kurde, ja się pytam. Zobaczcie, na samej manecie jak idzie. No tu na samej manecie nie przejedziesz, przejedziesz. Patrzcie, co trzysta pięćdziesiąt robi na samej manetce. Dużo komarów nie ma, wiecie? Kasku nie wziąłem, zapomniałem, w domu został. Podobnie jak tą torbę. Oho, patrzcie. Dobrze, że strumień wyschnięty. Czekajcie, zejdę. Koło mi wpadło między belki, nie chciał ruszyć. Objedziemy bokiem. Trochę... Ła! Powiem wam, że tym rower, rowerem <laughs> z tym silnikiem się jedzie takim małym krosem trochę. A to jest tylko trzysta pięćdziesiąt, oczywiście w piku ma z siedemset. Fuh. Ale teraz tak sobie pomyślcie, jakbym tutaj założył taki silnik tysiąc. Najlepiej ten X F dziewiętnaście, tak, mxusa. Co to by było? No istny cross. Kurde, chyba któregoś razu to zrobię. Czekajcie, muszę sprawdzić, gdzie tu jechać. Jechałem do jakiejś wiochy, w której ładnie pachnie krowimi kupami i końskim łajnem, czy czymś tam jeszcze, nie wiem. A domki holenderskie. Takie se tu stoi.
A jestem już na czwartym kilometrze prawie. O, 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 o. Te domki holenderskie to jest też pod turystykę. No, krowi placek. <laughs> Idziemy zobaczyć. O, jak cię rany boskie. O. Idziemy zobaczyć. Zobaczę, czy tam nie ma żadnych wędkarzy, bo jak ja mówię wędkarze, żeby ich kurde nie wystraszyć. Ale długi ten pomost. I tak się tu w trzciny wpierdzielić, nie? Patrzcie, jaki pomost. No i powiem znowu, że jest bardzo fajne miejsce na kajak. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. A tam gdzieś, nie wiem czy tam, tam chyba. Tam właśnie jest hotel Park and Resort. I stamtąd żeśmy właśnie przyjechali. Patrzcie, jakie ptactwo wodne. To jest taka chyba jakby plaża, słuchajcie. Zobaczcie, te drabinki wyjściowe są. To nie wiem, do czego służy. A sam pomost wygląda tak. No woda nie zachęca do kąpieli, bo jest taka... W sumie to jest taka chyba teraz okres wegetacji roślin, także... Także wiecie, o. Latarnia morska w Niechorzu. Tam dzisiaj dojedziemy, bo ja muszę zobaczyć jakieś, czy da się tam stanąć teraz jakoś, bo chcemy tam sobie ze starszakami wejść, ale się ten rower buja, Jezus. Cały pomost tak, wiecie, chodzi, patrzcie. Widzicie? Patrzcie, rozbujam. <laughs> No. Także, no dobra. Lecimy. Lecimy dalej. I zapierniczamy. Jechaliście kiedyś trzydzieści na godzinę na pomoście? To, co przed chwileczką widzieliście, to jest właśnie to, przed czym przestrzegam w swoich filmach. Ten rower nie ma czujników hamulca. I w momencie, gdy przytrzymacie manetkę zbyt długo, tak jak ja, jadąc tym pomostem na maksa, włączył się cruise tak zwany, czyli tempomat. Bo taką funkcję też posiada właśnie ten wyświetlacz L C D trzy, L C D pięć i te inne. Można to oczywiście wyłączyć, ja tego akurat nie miałem tutaj wyłączonego. I widzieliście, włączył się tempomat, ja dojeżdżając do końca pomostu zahamowałem i z tego wszystkiego, co zaczęło się dziać, rower mi zaczął uciekać, kręcił się dookoła. Jakby były czujniki hamulca, odcięłoby napięcie. A tak musiałem nacisnąć manetkę, żeby odłączyć napęd, bo wiecie, tempomat rozłącza się poprzez ruch Korbami, gdzie czujnik pas właśnie zadziała i wyłączy Wam yy, wspomaganie, choć też nie szybko. Najszybciej właśnie działają czujniki hamulca i manetka. Jedyna tylko właśnie manetka. Także no widzicie, o wypadek nie trudno. Widzicie, w tym przypadku ja wiedziałem, co trzeba zrobić, tylko nie mogłem do tej manetki się dorwać, bo rower mi uciekał. Dopiero go położyłem na bok i wyłączyłem właśnie poprzez naciśnięcie manetki ten tempomat. I teraz wyobraźcie sobie, człowiek niedoświadczony, który konwertuje sobie rower i nie zakłada tych czujników, a ludzie mówią, że te czujniki są bez sensu, niepotrzebne, lepiej tego nie zakładać. Dlatego przestrzegam, zawsze zakładajcie czujniki hamulca, na, chociaż na jedną klamkę. A ustrzeżycie się tego, co właśnie byliście świadkiem. A tutaj zobaczcie, taki kanał wpływa, wpływa i to jest takie moje ulubione. Te, <laughs> ja już nieraz spałem przy takim budynku, pamiętacie? Na moich wojażach vanlife'owych. No, no tutaj jest wpływ do tego Lwia. Znowu zapomniałem nazwy tego jeziora, ciężka nazwa. Dobra, jedziemy dalej. Kolejny kanał, troszeczkę, zobaczcie, szerszy. Tutaj nawet chyba pod spodem można by było przepłynąć kajakiem. <laughs> I zobaczcie, wiatraczki w oddali. Piękna rzecz, piękna. A my coraz bardziej zbliżamy się do niechorskiej latarni morskiej. No i dotarłem. Już praktycznie do, znaczy dookoła nie przejechałem, ale już tak odbijam bardziej pod skosem od jeziora. Jezioro jest gdzieś tam, o, w tych, nawet widzicie, o tam trzciny, głów, znaczy górną część trzcin. Jezioro malutkie, ale no nie, nad, nie nad jezioro tu przyjechałem, tylko nad morze, żeby sobie tam połazić. I zmierzam właśnie, jeszcze pojeździmy sobie troszeczkę po Niechorzu, zobaczymy jak tam dzisiaj, <laughs> dzisiaj, jak tam teraz wygląda w ogóle. Mamy czerwiec, pierwszą, e, pierwsze, mamy dzisiaj który? trzynasty, tak? Dobrze mówię, trzynastego czerwca. Zobaczymy jak tam ruch przedsezonowy, praktycznie już taki mały sezon można powiedzieć się zaczął. Ale ja nie o tym chciałem, słuchajcie. Wiele z Was mnie pyta o ten rower, o właśnie o dwudziestocalowy rower składany. W sumie w ostatnim tygodniu miałem dwa takie zapytania. Jak to się sprawuje, jak tym się jeździ. No widzicie, na, na moim kanale znajdziecie kilka odcinków z tego właśnie składaczka Wasteral. To jest Wasteral dwadzieścia, składany Chińczyk. Ten troszeczkę jest po modernizacjach, jak wiecie. Kto nie wie, to niech sobie zobaczy mój, na moim kanale. Tam właśnie jest składaczek dwudziestocalowy, playlista jakoś tak się nazywa, nie pamiętam. I tam jest całe perypetie właśnie z tym rowerem, jak przerabiałem, jak mocowałem baterię, sterownik. Tu, była, tu był wymieniony widelec razem z kierownicą składaną, bo tamta się do niczego nie nadawała. Tutaj jest widelec amortyzowany, wsadziłem, sprawdza się to. Dołożyłem tutaj hamulec tarczowy mechaniczny. Zastanawiam się nad hydraulicznym, aczkolwiek nie jest potrzebny przy tak małym kółeczku. Ten mechaniczny sprawdza się wyśmienicie. Jeżeli chcecie Stworzyć sobie takie rowerro to nic prostszego, słuchajcie, naprawdę nic prostszego. Kupujecie zestawik, dosłownie jeden dzień spędzacie w piwnicy, w garażu, nawet w domu, gdzie tylko macie miejsce, żeby elektryfikować maszynę i macie. I już. Na esoulbike kropka com dostępne są właśnie też takie silniczki dwudziestocalowe. Znaczy za, silniczki. Silniki zapięte w koło dwudziestocalowe, może tak. Róbcie, róbcie, bo naprawdę taki rower jest zajebisty. Tak zobaczcie, teraz wyjechałem na wakacje z całą rodzinką. dziewięć osób, dziewięć osób, dziewięć osób na pokładzie. Ja taki rowerek sobie na pół składam, fuch, w bagażnik i zobaczcie, mogę sobie śmigać po okolicy. To jest coś fantastycznego, naprawdę coś fantastycznego i też wam polecam. Przerabiajcie, bo naprawdę warto. No taki grubas jak ja, słuchajcie, ponad stówkę ważę, kurczę, jeżdżę na tym rowerze bez najmniejszego pierdnięcia, a to jest tylko trzysta pięćdziesiąt. Nawet bym powiedział, że dwieście pięćdziesiąt w zupełności wystarcza. A dlaczego? Dlatego, że te koło jest bardzo małe. Siła, która się tu rozkłada, jest zupełnie inna. Tu praktycznie, no nie wiem, może nie, nie, nie siedzicie na praktycznie na samym silniku, ale gwarantuję wam. Ja, jak widzicie, jeżdżę na drugim stopniu wspomagania i ja nie używam większego stopnia, bo to po prostu nie ma sensu, bo ten rower po prostu frunie, nie? A jak manetkę odkręcę, to po prostu nawet mogę tak sobie poderwać i ten rower do góry po prostu podskakuje. Także dwieście pięćdziesiąt w zupełności wystarcza. Naprawdę, wierzcie mi. No i macie też jakby legalną maszynę, nie? dwieście pięćdziesiąt, nie więcej. Ta jest trzysta pięćdziesiąt ze względu na to, że to jest na czterdzieści osiem woltów napięcie i no w piku ma siedemset, nie? W piku ma siedemset, ale jak mówię, ja jeżdżę cały czas na drugim stopniu wspomagania i to w zupełności wystarcza. To nawet jest mniejsza moc niż dwieście pięćdziesiąt watów i to wystarcza. Także elektryfikujcie, słuchajcie, jeżeli interesuje Was zakup właśnie takich silników lub, nie wiem, do roweru dwadzieścia sześć cali, dwadzieścia dziewięć cali, dwadzieścia osiem, w sumie to samo, <laughs> to wejdźcie na moją stronę marcin marcin kropka p l, w dział rabaty, sklep. Tam znajdziecie aktualne oferty, nie mojego sklepu, bo ja nie mam sklepu, ja po prostu współpracuję z różnymi markami i możecie tam znaleźć kody rabatowe. One się zmieniają, co miesiąc są inne, więc naprawdę czasami są duże, bo czasami dochodzą do osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu euro przy zakupie. Także wchodźcie, sprawdzajcie oferty, jeżeli jesteście chętni do zakupów, bo tam są najbardziej aktualne. No i co? Elektryfikujcie i bawcie się dobrze. A ja lecę dalej. Tam. No i wkroczyliśmy do Niechorza, co zresztą już widać. Powiem wam, że nigdy nie byłem w tej części Niechorza. Nigdy. <laughs> No i no właśnie jest fajne, że można sobie pojeździć, pozwiedzać okolice. Jest bardzo sympatycznie. O, tu jest park miniatur. Lecimy do latarni morskiej, zobaczymy. Latarnia jest otwarta cały rok, bo ja tutaj w zimę nawet byłem. Tutaj już o, widzicie jej łeb, ale tam ludzi na górze. Znaczy, że czynna. Patrzcie, jaki fajny ten. Chciałem powiedzieć namiot. <laughs> Co ja z tym... No, wiatrak.
Dobry. Ile wejściówka kosztuje na jedno dziecko?
Dzisiaj pięćdziesiąt złotych bez limitu czasu.
Aha. Dobra, fajnie, dziękuję ślicznie. Słyszeliście sami. pięćdziesiąt złociszy. Dobra, podjedziemy tam na górę, zobaczymy, co tam się dzieje. O, ona cała w remoncie, zobaczcie. Cała obwie- obwieszona. Tam jest jakaś motylarnia, idziemy zobaczyć. Zobaczcie ceny. Bilet ulgowy dziewiętnaście ziła, normalny dwadzieścia trzy. Rodzinny, maksymalny dwóch dorosłych, troje dzieci dziewięćdziesiąt pięć złotych. A dwóch dorosłych i siedmioro dzieci? Nie dyrydy. Dobra, spinkalamy. Spinkalamy. Ceny to tu są kurde kosmiczne. Mam nadzieję, że tu się cena nie zmieniła jakoś, kosztowało to osiem zeta. Polecimy tędy, kurde, bo... No, dziękuję. Kurde, ale powiem wam, piździ nad morzem już.
Dzień dobry.
Nie, tylko przyjechałem na cenę zobaczyć. Dobra, kumam czacze. Kurwa, też drogo. Masakra jakaś, kurde, no masakra jak nic. No nad morzem musi być drogo, nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, no co zrobić? Coś my na to poradzimy, nic. Wiecie, bo ja tak patrzę pod kątem, jak jakbym dwie osoby szły, no to spoko, nie? Pizza tamtego dwie osoby, dobra, hamburger dwie osoby, spoko. Jak mam to wziąć razy dziewięć, to już mi się wszystkiego odechciewa. Czy ja tu zjadę? Zjadę. A, ścieżka rowerowa tu jeża. Patrzcie, jaki fajowski stary wóz strażacki konny. Zarąbisty, nie? Tu jest taki park. Zobaczymy, czy tam jest jakieś wejście. To jest taki taras widokowy. Można sobie wjechać i zobaczyć. Wjechać. Wejdź, idioto. A, i możecie sobie popatrzeć na plażę zza drzew. Gówno widać. <laughs> Jakiś ktoś sobie portki suszy. Dobra, po raz któryś już tamtędy jadę. Dobra, lecimy do domu, bo to nie ma co. Trzeba korzystać z innych atrakcji.
I lecimy na tempomacie. Dobra, nie przeginajmy, bo tu piesi chodzą. Jeszcze pizga złem, kurde. <laughs> Także wycieczka się udała, przejechałem dwanaście kilometrów, niedużo. Jeszcze na jedną wycieczkę starczy, jeszcze pojadę sobie raz. Yy, pojutrze. Jezu, ale w tym cieniu to zimno? Jak diabli. Właśnie jedzie wąskotoróweczka, zobaczcie. I taką atrakcją możecie się przejechać. Fakt, że to trochę kosztuje, bo tam gdzieś cennik był. O. Aż z ciekawości, aż z ciekawości pojadę, zobaczymy. Wleką się tymi analogami. Widzicie, jaki ma power przyspieszenie? Dobra, wjedźmy sobie tutaj, zobaczymy sobie, po ile to kosztuje. Tam powinien być cennik. No jest tutaj cennik, patrzcie. Pogorzelica Sandra to jest przystanek w ogóle. O! Bilet, yy, bilet indywidualny, przejazd w jedną stronę dwadzieścia osiem złotych. Tam i z powrotem trzydzieści sześć i tam i z powrotem to jest yy, odjazdy. Aha, tutaj jest, patrzcie, Trzęsacz Pogorzelica. On tak kursuje i on jedzie pół godziny z tego co widzę. Bilet rodzinny dla trzech osób sześćdziesiąt cztery w jedną stronę. No zresztą widzicie, zobaczcie sobie, zatrzymajcie. Wiecie, co mnie wkurza najbardziej w takich cennikach? Bilet rodzinny dla trzech osób, dla czterech osób. A jak ktoś ma, tak jak ja na przykład, siedem osób, znaczy siedem osób, siedmioro dzieci, czyli łącznie dziewięć, to już nie ma. To jest dyskryminacja. Powinno być tak, bilet normalny, ulgowy, bilet rodzinny. Koniec, bez jakichś limitów, kurde, dla czterech osób albo coś takiego. Bo to jest dyskryminacja moim zdaniem. Wracamy do domu, słuchajcie. Patrzcie, jak krosem będzie szedł po tym piachu. O, widzicie? No i tyle. Stacjonuję tutaj w tym domku. Maja! Maja! <laughs> O, tam gdzie macha Maja, tam stacjonujemy. A ja pakuję rower i kończę tą piękną wyprawę. Ale to nie ostatnia wyprawa w Niechorzu, bo za dwa dni też sobie gdzieś pojadę. Będzie fajosko. Także trzymajcie się i do następnego.